Witamy wszystkich słuchaczy w osiemnastym odcinku Słowonoc Dobranoc. Dzisiejsze pytanie dotyczy chrztu. Czytając trzydziesty ósmy werset drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich, możemy mieć wrażenie, że chrzest jest czymś koniecznym do zbawienia. Czy taki wniosek jest zasadny?
We wskazanym miejscu Pisma Świętego czytamy: Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Wszystko dzieje się w dniu Pięćdziesiątnicy. Po napełnieniu Duchem Świętym Piotr zwiastuje Ewangelię na ulicach, gdzie poruszeni ludzie wołają do apostołów, co mają czynić. To, co czytamy w trzydziestym ósmym wersecie drugiego rozdziału Dziejów, to odpowiedź Piotra na pytanie ludzi, co mają robić w związku z tym, co usłyszeli. Odpowiedź jest prosta. Pokutujcie, ochrzcijcie się, otrzymacie Ducha Świętego. Stąd zapewne dzisiejsze pytanie o to, czy dokonując spójnej i uczciwej egzegezy, możemy uznać, że chrzest jest środkiem zbawczym powierzonym Kościołowi. Czy możemy w ogóle wykorzystać ten fragment do obrony takiego stanowiska? W szesnastym rozdziale Dziejów Apostolskich czytamy historię strażnika, który po trzęsieniu ziemi, w obawie przed tym, że poniesie odpowiedzialność za ucieczkę Pawła i Sylasa, postanowił popełnić samobójstwo. Powstrzymany przez Pawła przypadł im do nóg z tym samym pytaniem, które usłyszał Piotr na ulicach Jerozolimy. Co mam czynić, aby być zbawionym? Odpowiedź Pawła i Sylasa brzmi: uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. Choć strażnik przyjmuje chrzest, to nie jest on wyartykułowany przez Pawła jako warunek do zbawienia. W dwudziestym trzecim rozdziale Ewangelii Łukasza poznajemy krótką historię tak zwanego dobrego łotra. Człowiek ten wraz z Chrystusem został ukrzyżowany. Na krzyżu złożył on wyznanie wiary. Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. I na podstawie tego wyznania wiary został zbawiony. A Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju, czytamy w czterdziestym trzecim wersecie tegoż rozdziału. Widzimy wyraźnie, że chrzest nie jest tu wymogiem do zbawienia. W przypadku domu Korneliusza, któremu Piotr głosił Ewangelię, mamy identyczną sytuację. W dziesiątym rozdziale Dziejów Apostolskich widzimy, jak Duch Święty zstępuje na zebranych tam, którzy uwierzyli, i powtarza się sytuacja z dnia Pięćdziesiątnicy. Widząc, że ludzie ci dostąpili nowego narodzenia, Piotr uznaje, że nie może odmówić im chrztu. Zatem chrzest jest raczej naturalną konsekwencją zbawczej wiary, aniżeli warunkiem koniecznym do zbawienia.
Wróćmy do fragmentu z drugiego rozdziału Dziejów Apostolskich. Niektórzy interpretują ten fragment w świetle Ewangelii Mateusza dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć, gdzie czytamy: a cały lud odpowiedział, krew jego na nas i na nasze dzieci. Wina za śmierć Mesjasza spoczywała na narodzie Izraela, a skoro Piotr przemawiał do Żydów, więc naturalnym wydaje się fakt konieczności chrztu również jako publicznego odcięcia się od narodu, który zaciągnął na siebie winę za przelaną krew Mesjasza. My jednak bardziej skupimy się na samym tekście tego fragmentu, próbując dokonać spójnej interpretacji. W tekście greckim mamy użyte takie sformułowanie: Kai baptisteto hekastos hymon epito onomati Jesu Christu eis afesin hamartion. Kluczowy jest tu przyimek eis. Przyimek ten może wskazywać na cel i jeśli tak potraktujemy ten przyimek w tym fragmencie, który rozważamy, to rzeczywiście chrzest staje się konieczny do zbawienia. Innymi słowy, chrzest staje się środkiem łaski, agentem, którym posługuje się Bóg, aby okazać zbawczą łaskę. Jednakże przyimek ten może wskazywać też na powód jakiegoś działania. W Ewangelii Mateusza w rozdziale dwunastym, w wersecie czterdziestym pierwszym czytamy słowa Jezusa odnoszące się do historii proroka Jonasza. Jak wiemy, w wyniku prorokowania Jonasza mieszkańcy Niniwy pokutowali przed Bogiem i zostali ocaleni. Ludzie z Niniwy staną na sądzie z tym pokoleniem i potępią je, ponieważ pokutowali wskutek głoszenia Jonasza. A oto tu ktoś więcej niż Jonasz. Słowa Jezusa. Zwróćmy uwagę na słowa, ponieważ pokutowali wskutek głoszenia Jonasza. Innymi słowy, to głoszenie Jonasza było powodem, że mieszkańcy Niniwy pokutowali. Pokuta była skutkiem głoszenia. Ten fragment w języku greckim brzmi hoti metenoesan eis to kerygma Jona. Ponownie mamy tu przyimek eis, dokładnie tak samo jak w Dziejach Apostolskich dwa trzydzieści osiem. Przyimek ten, tak w tym fragmencie, jak i w Dziejach Apostolskich, występuje przed rzeczownikami w bierniku. Biorąc pod uwagę inne fragmenty Biblii, które nie mówią nic o chrzcie jako przyczynie zbawienia lub warunku zbawienia, a raczej jako przyczynę wskazują wiarę, logiczna byłaby zatem taka interpretacja Dziejów dwa trzydzieści osiem, która uwzględniałaby fakt, że chrzest jest raczej aktem posłuszeństwa wiary, aniżeli czynnością zbawczą. Jeśli zastosujemy znaczenie przyimka eis z Ewangelii Mateusza w rozważanym przez nas fragmencie z Dziejów Apostolskich, to możemy powiedzieć, że to przebaczenie grzechów jest raczej przyczyną tego, że mamy się ochrzcić. A chrzest jest zatem konsekwencją nawrócenia i przebaczenia grzechów.